5 marca 2025 roku odbył się etap szkolny trzeciej edycji konkursu senackiego Poznajemy Senat Rzeczypospolitej Polskiej. Do rywalizacji na poziomie szkolnym przystąpiło 9 uczestników. Najlepszy wynik osiągnął Miłosz Łuszczyn z klasy trzeciej TM oraz Mateusz Smorawski z klasy trzeciej TP. Obaj zakwalifikowali się do etapu okręgowego, który miał miejsce 19 marca w biurze senatorskim pani senator Ewy Mateckiej w Ostrowie Wielkopolskim. W pojedynku lepszy wynik uzyskał Mateusz, który będzie reprezentował okręg wyborczy pani senator podczas ogólnopolskiego finału 7 kwietnia w Warszawie. 7 marca obchodziliśmy Dzień Kobiet. Uczniowie mogli kupić bukiet kwiatowy dla wyjątkowej kobiety w perfekcyjnie przygotowanej poczcie kwiatowej przygotowanej przez członkinię samorządu uczniowskiego. Debiutowała także minigala, która polegała na oddaniu głosu na uczennicę bądź nauczycielki w poszczególnych kategoriach. Głos można było oddać za pomocą Instagrama bądź wrzucić do specjalnie przygotowanej skrzynki. Panie zostały uroczyście uhonorowane. Uczniowie Technikum Rolniczego wzięli udział w prezentacji maszyn i urządzeń rolniczych na 30. Międzynarodowych Targach Techniki Rolniczej Agrotech Kielce 2025. Młodzi rolnicy po raz kolejny mieli możliwość zobaczenia najwyższej klasy maszyn i urządzeń związanych z prowadzeniem gospodarstwa rolnego, opierającego się na produkcji roślinnej, zwierzęcej i przetwórstwa spożywczego. Po sukcesie finału wojewódzkiego Marcin Niełacny z klasy trzeciej AR i Tomasz Wyryma z klasy czwartej AR z Technikum Rolniczego zmierzyli się z 50 najlepszymi młodymi rolnikami i studentami uczelni rolniczych z całej Polski. W dwóch etapach, teoretycznym i praktycznym, można było uzyskać maks 100 punktów. Tomek uzyskał 60 punktów, a Marcin 56, co dało im 21 i 29 miejsce w kraju. Gratulujemy uzyskanych wyników. 13 marca 39 uczniów naszej szkoły uczestniczyło w konkursie języka angielskiego, w którym zadania sprawdzały umiejętności i wiedzę językową związaną z filmami nominowanymi do Oscarów. Pierwsze miejsce zdobył Dawid Michałczyk, trzecia TP, drugie miejsce Adrian Guzenda, trzecia TP, trzecie miejsce Agnieszka Sęba, druga LO. Wyróżnienie otrzymała Antonina Jerz, pierwsza PL. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom. 17 marca odbył się konkurs na temat kultury Irlandii i jej patrona świętego Patryka. Zgłosiło się aż 36 uczniów, z których kilku wcieliło się w postać sprytnego irlandzkiego skrzata psotnika. Pozostali przywdziali zielone kapelusze, opaski i okulary, stwarzając atmosferę pełną dowcipu irlandzkiego humoru. W zaznaczeniu poprawnych odpowiedzi pomagało uczestnikom zajadanie zielonych ciastek w kształcie trójlistnej koniczyny.
Serdecznie dziękujemy wszystkim uczniom, dzięki którym nasza szkoła zamieniła się w małą Irlandię. Podczas drzwi otwartych, które odbyły się 19 marca, nasza szkoła zaprezentowała przyszłym uczniom szeroką ofertę edukacyjną. Młodzież mogła zobaczyć, jak wyglądają sale lekcyjne, sprzęt i materiały edukacyjne oraz porozmawiać z nauczycielami i uczniami.
Jeżeli chodzi o ofertę naszej szkoły, jest bardzo atrakcyjna. Wiele kierunków w technikum, 10 kierunków w technikum, 5 w branżowej szkole i 2 kierunki w liceum. Dlaczego ósmoklasista fajnie jakby wybrał naszą szkołę? Bo ma tu kolegów i koleżanki. Bardzo prężnie działający samorząd uczniowski, różne organizacje i wolontariat i dobrze się tutaj uczymy i dobrze się czujemy razem ze sobą. I nauczyciele, i uczniowie tworzymy jedną społeczność. W tym roku rozpoczynamy nowy kierunek, kierunek technik agrobiznesu. Jest to połączenie technika rolnika i biznesmena, czyli młody rolnik uczy się także, w jaki sposób zaistnieć na rynku, w jaki sposób promować swoje gospodarstwo, swoje produkty z gospodarstwa. To jest dość ważne, żeby pozyskiwać także i środki Unii Europejskiej, a zdobywa także uprawnienia rolnicze. Tak jak technik rolnik, pierwsza kwalifikacja jest taka sama. Drugą kwalifikację, na przykład rolniczą, może zrobić już po ukończeniu technikum na naszych kursach kwalifikacyjnych. Więc może być za właściwie 6 lat, może mieć 2 kierunki technikalne skończone. Więc tutaj bardzo zachęcam. Drugim kierunkiem, który także otwieramy, ale to w liceum, to jest dla osób, które mają orzeczenia o specyficznym nauczaniu, żeby mogły rozwijać się w naszej szkole w tak zwanym kierunku profilu ogólnym, integracyjnym. Ta klasa będzie liczyła bardzo mało uczniów, więc podejście indywidualne nauczyciela będzie w tym momencie ułatwione. Więc też zachęcam przyszłych licealistów, którzy mają jakieś kłopoty związane z autyzmem na przykład, czy Aspergerem, żeby także mogli się uczyć i znaleźć się w naszej społeczności szkolnej.
Kierunek humanistyczny jest bardzo dobrym kierunkiem dla osób, które chcą iść faktycznie w takie przedmioty absolutnie nieścisłe. Jest bardzo interesujący i podoba mi się to w naszej szkole, że jest bardzo dużo praktyki i faktycznie rozwijamy się bardzo szeroko.
W drugiej klasie mamy warsztaty teatralne i tu Oliwia występuje w swoim spektaklu, jest trochę aktorką, a trochę reżyserką taką trochę w tej roli, którą gra. A w klasie trzeciej, i tu mamy w tle projekty, mamy zajęcia tak zwane kreatywne, czyli jakby w tym sezonie, w tym roku szkolnym możemy sobie oglądać projekty, które wykonała klasa trzecia BLO i jakby dużo rzeczy się dzieje, ciągle coś robimy i właściwie trudno nawet coś zaplanować, dlatego że Ciągle przychodzą nowe osoby, mają jakieś pomysły, coś chcemy robić. I klasa humanistyczna jest przede wszystkim bardzo otwarta dla osób z otwartymi głowami, które są chętne do współpracy, nawet niekoniecznie bardzo zdolne, ale takie, które chcą coś zmienić w swoim życiu, chcą się czegoś nauczyć. No i dlatego zachęcam, żeby do takiej klasy przyjść.
O zespole. No nasz Fumix, zespół wspaniały szkolny, to powstał właściwie z patronatem naszego nauczyciela programowania, pana Adama Fulary. I obecnie mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, osiem, chyba źle policzyłem, osób. No i ogólnie no co, no spotykamy się czasami, robimy sobie próby, denerwujemy bardzo skutecznie nauczycieli, którzy mają lekcje na warsztatach.
Kierunek technik programista poleciłbym dlatego, że możecie rozwijać swoje pasje związane z programowaniem, zdobyć bardzo dobrze płatny zawód, jak również wziąć udział w praktykach Erasmus+, wyjechać sobie za granicę na 2 tygodnie i zdobyć cenne doświadczenie.
Dlaczego bym polecił kierunek technik informatyk? No to jest ich wiele powodów, ale głównymi jest to, że będzie można dużo zarabiać w przyszłości po zdaniu egzaminów oraz jest to bardzo łatwy przedmiot, nie trzeba się za dużo uczyć, nie trzeba żadnych ścisłych przedmiotów umieć. No i to są główne powody.
A czym się zajmujecie na tym kierunku?
No ogólnie diagnostyką i naprawami komputerów, sieciami, bazami danych, programowaniem stron, aplikacji. Dużo jest rzeczy, można jeszcze się zapisać na kółka tutaj w FUM-ie. Jest bardzo przyjemna atmosferka, nauczyciele są spokojni, można się z nimi łatwo dogadać, jest super.
Na pierwszy rzut oka są bardzo spłaszczone, ale jak je wyciągniemy, to się rozprężają.
Witam serdecznie, zachęcamy do gastro, Gastroboom, czyli gdzie bawimy, jemy i miło spędzamy czas. Można fajnie sobie porobić rzeczy cukiernicze, wytrawne, przekąskowe, finger foody. Można udekorować stół, pobawić się troszeczkę zdrowym jedzeniem. Także zapraszam.
Szkoła branżowa jest trzyletnią szkołą kończącą się egzaminem zawodowym, który odbywa się tutaj u nas w placówce, no, u nas w szkole. Więc odpada Wam dużo stresu związanego z jeżdżeniem po innych placówkach, po innych szkołach, po innych warsztatach samochodowych. Wszystkie egzaminy odbywają się u nas tutaj na miejscu. Egzaminatorzy przyjeżdżają z Ostrowa, z Kalisza, z Kępna.
609 uczniów szkół podstawowych odwiedziło nas praktycznie ze wszystkich szkół podstawowych. Większość grup była zorganizowana i pojedyncze grupy z takich bardziej odległych miejscowości, takich jak Łęka Opatowska, mieszkańcy też tam gdzieś Zasycowa, Kępno, także to już były takie pojedyncze grupy, no i dużo grup zorganizowanych ze szkół pobliskich. Myślę, że współpraca przebiega bardzo dobrze, sprawnie wypuszczamy grupy. Mam bardzo fajną grupę uczniów, która oprowadza, bardzo się stara, wypełnia wszystkie punkty, które tutaj mają polecone, jeżeli chodzi o odwiedzenie. I myślę, że w miarę wszystko sprawnie przebiega. Natomiast no, delikatne zastoje zawsze muszą być, bo przy takiej ilości uczniów trudno to wszystko tak pięknie zorganizować, żeby ładnie wszystko gładko przebiegało.
Ja myślę, że jeśli chodzi o ostreszowskie szkoły, zawsze były na wysokim poziomie. Świadczy to też o to, że dużo młodzieży z powiatów ościennych do nas, do naszego powiatu, do naszych szkół próbuje się dostać i tak naprawdę to kontynuuje tą naukę. Więc przejeżdżając po wszystkich szkołach, naprawdę mogę powiedzieć, że każda z placówek, każda ze szkół dołożyła wszelkich starań i pokazuje naprawdę wysoki poziom tego, co tu można spotkać i jak też można zdobywać wiedzę. Jeśli chodzi o nowe kierunki, ja myślę, że zawsze dobrze, żeby szkoła rozwijała się, tak samo jak rynek pracy. Szkoła musi podążać za rynkiem pracy i myślę, że jeśli chodzi o kierunek ten nowy tutaj, który być może się otworzy w zespole szkół nr 2 imienia Przyjaźni Polsko-Norweskiej w Ostrzeszowie, czyli technik agrobiznesu, myślę, że jak najbardziej to jest też takie rozwinięcie tego kierunku dotychczasowego technika rolnika i takie wyjście troszeczkę w przyszłość, ale zobaczymy, czy będą też osoby chętne do przyjścia na ten kierunek, tak? Ja myślę, że przede wszystkim na początku dobrze byłoby przyjść właśnie do szkół, zapoznać się z ofertą. Myślę, że szkoły, tak jak już wspomniałem wcześniej, pokazują wszystko to, co najlepsze. Wszystkie kierunki są zaprezentowane naprawdę w bardzo dobry sposób. I myślę tutaj, że to jest taki pierwszy krok, pierwszy wstęp do tego, żeby podjąć jakąś decyzję, co byśmy chcieli we wrześniu, co by uczniowie chcieli od września się uczyć, jaki kierunek chcieliby uczęszczać.
No na pewno po szkole, po drzwiach otwartych wypadałoby złożyć podanie. Po zakończeniu cyklu kształcenia w szkołach podstawowych, mając już świadectwo ukończenia szkoły podstawowej, mając też później wyniki egzaminów ósmoklasisty, te dokumenty trzeba przynieść też właśnie do wybranej placówki, dołączyć do podania, no i czekać cierpliwie, aż etap rekrutacji się zakończy i zobaczyć, czy uczeń się dostał, czy się nie dostał. Ja myślę, że najważniejszą zaletą ostrzeszowskich szkół, czy szkół z powiatu ostrzeszowskiego, to są ciekawe kierunki. Ciekawe kierunki, które powodują naprawdę przyrost uczniów z powiatów ościennych. To możemy już zauważyć od kilku dobrych lat wstecz. Myślę, że kolejnym ważnym argumentem to są nauczyciele i kadra, która uczy na wybranych kierunkach. Myślę, że ta kadra jest gwarantem pozyskania właściwej i bardzo dobrej wiedzy i nauczenia uczniów właśnie na przyszłość. Należy też pamiętać o tym, że szkoła średnia, kontynuując też naukę ze szkół podstawowych i w ogóle edukacja i oświata, jest takim kołem zamachowym gospodarki, która się też rozwija, tak, tutaj na naszym terenie. Myślę, że szkoły w powiecie ostrzeszowskim są naprawdę bardzo dobrze wyposażone, są atrakcyjne kierunki, no i kadra nauczycielska, grono pedagogiczne jest naprawdę właściwie przygotowane do nauki na danych kierunkach. Ja myślę, że jeśli chodzi o inwestycje, to takie rozeznanie jako starostwo powiatowe mamy. Co w danej szkole jest potrzebne do wykonania, do zrobienia. Natomiast tutaj jest też ogromna rola dyrektorów, nauczycieli, którzy uczą na danych kierunkach, którzy też zgłaszają pewne zapotrzebowanie, ale myślę, że też bardzo ważna jest sugestia uczniów, którzy na danych kierunkach się uczą. Dostrzegają pewne być może braki, być może mają spostrzeżenia, w co można by jeszcze zainwestować, żeby dany kierunek był lepiej nauczany i ta wiedza lepiej przekazywana. No nie ma co ukrywać, że minęło już troszeczkę czasu. To już jest ponad 10 miesięcy, niecały rok, ale zawsze z sentymentem, tak jak zawsze tu wspominam, przejeżdżając, bo też moje dzieci tutaj uczęszczają do szkoły, zawsze przejeżdżając sentymentem spoglądam w prawą stronę, no i bardzo, bardzo miło wspominam.
Czyli gdy zajdą takie okoliczności, chętnie pan tu wróci.
Oczywiście, że tak i mam nadzieję, że będę mógł wrócić.
21 marca w Liceum Ogólnokształcącym imienia Kazimierza Wielkiego w Kole odbył się etap wojewódzki czwartej edycji konkursu historycznego Polska-Węgry Historia Przyjaźni, organizowanego przez Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Z ogromną radością informujemy, że Mateusz Smorawski, uczeń klasy trzeciej TP, znalazł się w prestiżowym gronie 7 uczniów, którzy awansowali do etapu wojewódzkiego. 24 marca odbyła się pierwsza wiosenna wymiana szafy organizowana w ramach konkursu Naturalnie, że Eko, którego inicjatorem jest miasto i gmina Ostrzeszów. W Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Ostrzeszów imienia Stanisława Czernika nasze nienoszone ubrania mogły znaleźć nowego właściciela.
Kiedy powrócisz już, ja będę czekał. Ulicą pójdę wzdłuż, kupię gazetę. Zabiorę z sobą psa, usiądę na ławce. Skończę scenariusz gotowy był. Wieczorem, wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę coś o mnie i o tobie. Będę leczył chore sąsiadów syn. Z nieba przyleciał mój wielki przyjaciel. Kiedy lądował ja jadłem kanapkę. Myślał, że chyba jest chorym człowiekiem. Usiądź wygodnie i nie martw się, bo wieczorem, wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę coś o mnie i o tobie. Będę leczył chore sąsiadów syn. Wieczorem przed mym domem wystawię ekran i wyświetlę coś o mnie I o tobie będę leśny horyzont światów.